Nie.
Gdzie?
Tam.
Tam.
<laughs> W drugą stronę. Nie miało padać, a my na Biesbosch. Może przestanie? A więc mieliśmy jechać na Biesbosch, ale zamknęli, w, zamknęli na most, jest w remoncie, także niestety jesteśmy, jesteśmy w innym też fajnym miejscu. Jesteśmy na moście kolejowym, który jest już od kilkudziesięciu lat zamknięty i będziemy tutaj się e, integrować z przyrodą. Pierw musimy rozszyfrować wszystkie ścieżki dydaktyczne, ale tu można ciekawie sobie powędrować i poobcować z przyrodą. Zaraz zobaczycie, jakie fajne. Chłop leci na most. A siódemkę miał. Peł, pełna ramka. Będzie kombinował dobre zdjęcia. Z myślą, że będzie tu mało ludzi. No ale ludzi jest więcej niż więcej. Jest święto i jest pełno ludzi. Pełno wszędzie wszystkich. Produktu do głównej trasy, gdzie wszyscy tylko idą na most, żeby go zobaczyć i tyle, i wracają. I taki pochód jest. Setek ludzi w pra do mostu i z powrotem. A my sobie idziemy taką ścieżką dydaktyczną, gdzie przygotowana jest do spacerów i można sobie pochodzić po naturze. I tu już prawie nie ma nikogo. Tu nie ma nikogo. Nawet nie prawie.
Zobaczymy, co z niej z tego wyjdzie. A ja zostaję przy GoPro i telefonie. Na razie tyle mi wystarczy. Mamy jeszcze taki gadżet jak mikrofon bezprzewodowy, ale tutaj w lesie jest mi to niepotrzebne. Na rowerze, kiedy wieje, to już bardziej się to przyda. No i do <clears throat> robienia dla Was filmów z różnych testów, recenzji, no to wtedy będzie trzeba używać tego mikrofonu. Nie będę musiał zwracać uwagi, w którą stronę mam kamerę ustawioną, tylko po prostu podłączę cały zestaw, ustawię kamerę, a później tylko będę musiał pamiętać, żeby pokazywać wam wszystkie szczegóły, co gdzie było montowane, demontowane. A tu jest pięknie. Ciekawi mnie to, że w Polsce na takich mokradłach by było mnóstwo komarów. Tu ich nie ma. Tu nie ma tyle komarów. Są, ale, ale niedużo. Znajdujemy się nieopodal e, mostu kolejowego. To jest Moerputtenbrug. Nazwa się za chwilę tu pojawi, bo wiecie, jak to jest z, z nazwami holenderskimi. Lepiej jak są napisane pod spodem. Słuchajcie, most kolejowy już jest zamknięty. To jest teren objęty ochroną przyrody, także można tylko i wyłącznie poruszać się po ścieżkach. Trzeba też przed tym, zanim się tutaj wybierzecie, sprawdzić lokalne przepisy, czy coś się nie zmieniło, czy, czy nie jest zalany, czy jakieś tereny nie są zamknięte, żebyście nie weszli w, w na przykład w, w czasie, kiedy weszli w ten teren, w czasie, kiedy jakiś ptak, ptactwo gniazduje tutaj lub jakiś owad żeruje, żeby, żeby to było bezpiecznie i przyjemnie dla nas i dla przyrody. Także jeżeli tu się wybieracie, to pierw sprawdźcie, czy można tutaj się poruszać. Nie zawsze tak można, więc Więc lepiej to sprawdzać. A teren jest piękny. Można tu przyjechać samochodem, tak jak my jak zrobiliśmy to my. I pospacerować sobie ścieżkami dydaktycznymi pośród bagienek, które tutaj się roztaczają. A wytrzemy o łąkę gdzieś, o trawę. Mieliśmy być na Biesbosch, a jesteśmy na Moerputtenbrug. To była taka fajna ścieżka i można było na parking przejść, od razu z parkingu taką boczną ścieżką iść. No ale niestety jest zalana woda, stoi tam, także tam nie przejdziemy. A rowerami tu nie wolno jeździć. No ale i tak i tak jeżdżą. Zalana, bo tu mamy przygotowany mostek. I takim pomostem będziemy sobie teraz spacerować pośród mokradeł. Jeżeli ktoś tu się zna na przyrodzie i na biologii, to tutaj ma raj. Może suchą nogą wejść w przyrodę i sobie oglądać wszystkie gatunki, roślinki, które żyją na takim podmokłym terenie. Zero ingerencji człowieka. Jak coś się złamie, to się złamie. Jak coś się przewróci, to się przewróci. Jedynie co jest, to odnawiana ta ścieżka, ta kładka, którą teraz możemy sobie chodzić. Tylko wkoło mostu znajdują się trzy takie ścieżki dydaktyczne. Nie takie jak ta. Ta jest najfajniejsza. Pierwszą, którą przechodziliśmy, taka troszkę podmokła. I ta trzecia, to jest, powiedzmy, to jest druga. I ta trzecia, która jest, była zalana przy samym parkingu. Pewno jest ich więcej. Ja odkryłem trzy, więc o trzech tylko mówię. Jeżeli ktoś zna ich więcej, to może pisać w komentarzach.
Jak ktoś zajrzy w moje komentarze do tego filmu, to będzie wiedział więcej niż ja mogłem przekazać. W ten sposób wykonują tutaj te osoby, które się zajmują tym, tym parkiem, miejsca, w których nie, w których nie mamy przechodzić, w których nie mamy y, się poruszać. Często na drodze, na drodze, na naszej wycieczce znajdują się takie płotki, żeby tam nie wchodzić. Pewno do, do samego, do samej tej tabliczki informacyjnej nie ma żadnego problemu, jak idziesz. No ma, ma, ma się alleen doorlopen.
Patrz.
No, no mam niepodobniej.
Tak, tylko że to są moje buty na co dzień. Jakbym sobie tamte wzięła, to byłoby pół biedy.
Wyschną do, do, do poniedziałku. No.
Tak zachwycający to nie jest.
No nie, no czasami niebo jest fajniejsze. Mamy dużo pochmurnego, dużo chmurek.
Tędy wrócimy chyba, nie?
Gdzie? Samochodem tak. Do Drunen autem. Teraz nie wiem, czy tutaj ta trasa z powrotem wraca w Bagnicho? Bo musimy wrócić na Murfy. No musimy wrócić na mu, a mur, Murput. Put. Tak chyba się to nazywało, ten, ten most. Tu czy tam? Jak myślisz? Ja myślę, że tam. Bo tam będzie chyba na tym słupku będzie strzałka. Jak będzie strzałka, to jesteśmy na sto procent pewny, pewni. Tak wygląda, jakbyśmy myśli, my byśmy szli pod prąd. Tam na pewno nie jest zachwycająco, jeżeli chodzi o chodzenie.
Tu mamy taki punkt widokowy. Jak już ma być ścieżka dydaktyczna, to no nam tu dają jakieś informacje dotyczące fauny i flory. No tu mamy jakie motylki można spotkać. Mamy motylki. I chyba ćmy. To wygląda chyba na ćmę jakoś. Ale nic nie kwitnie, także motylków jeszcze nie ma. Tam.
Tam.
<laughs> W drugą stronę. Most jest w drugą stronę. My robimy kółko. Jak my tu jechaliśmy auty, z rowerami ostatnio, jak byliśmy z Bartkiem, to to jeszcze te kamienie były takie wysokie, nie? Tu się ciężko jechało. Teraz to, to normalnie się wbiły, nie? Żadnego, żadnego problemu. Nie. Baś w tym czasie, co był ten czas, kiedy ja wtedy jeździłem po tym Den Bosch. Na początku chodziliśmy wszędzie w koło, a teraz już musimy z powrotem wracać przez ten most. Tutaj mamy krótką historię dotyczącą tego mostu. Żebym znał dobrze holenderski, to bym wam opowiedział o nim. Ale nie chcę tutaj jakoś udawać, że coś, coś wiem. Dla siebie to to ogarniam, ale tak, żeby wam opowiedzieć, to raczej wolałbym nie. Tak się nazywa ten most. Mur, Moerputtenbrug. Jest to most kolejowy. Spoorbrug voor Handelen en Nijverheid. Nij, Nij, Nijverheid. To co, ja nic nie nagrałem? I tak mniej więcej wygląda nasz most. Dotarliśmy do niego. Asia poszła robić już dalej tam sobie zdjęcia. Ja musiałem wymienić baterię, bo, bo już siadła. A naprawdę warto na tym moście. Szkoda, że nie mam drona. Myślę, że kiedyś kupię. Ale mieliśmy tu kiedyś z chłopakami drona i puszczaliśmy go fajne, fajne ujęcia.
Widzisz, i to już jest maksimum do tych, do tych kaczek tam na tym, na gałęziach.
Most przeszliśmy i teraz spróbujemy zejść tu na dół. Na dół jest taki pomost. Zobaczymy, czy wyjdą na jakieś zdjęcia fajne z odbiciem, odbiciem wody. I tu mamy taki pomost. Jeżeli ktoś chce zobaczyć ten most z dołu, a my idziemy spróbować zrobić jakieś zdjęcia z odbiciem wody. Dosyć fajne czasami ujęcia wychodzą. Aczkolwiek nie wiem, czy coś wyjdzie nam, ale mamy most od dołu. Spróbuję tu zejść do wody i coś... Nie, też się nie uda. Się nie uda.
Zejść nie.
A zobacz, to są... To jest jakby ananas?
Mhm. No.
Co, co ananasa im wyrzucili? Nie wygląda jak drzewo ananasa, tak no. No, tutaj patrzcie. Chociaż ja nigdy drzewa ananasa nie widziałem. To skąd mam wiedzieć, jak wygląda drzewo ananasa?
Ale ananas to nie jest drzewo.
No to teraz mi zabiłaś światopogląd. Wiecie, będę musiał coś z tym zrobić. No ale tego mają tam więcej kaczki. I oni sobie na nim gniazdują. Woda jest czarna, także mętna, trochę się wiaterek, także żadnego ujęcia się nie da zrobić. Ale tak i tak jest ładnie. Warto było zejść.
Ładnie tu jest. Zobaczcie. Ludzi już nie ma. O, Holendrzy mają w swojej kulturze także o siedemnastej żarcie. Więc wszyscy spierdzielają do domu. Trimiga. A my wtedy mamy las dla siebie. Po siedemnastej można sobie spokojnie chodzić bez tych tłumów, bez dzieciarni, bez psów. No cisza i spokój. Las jest dla nas. No i nasza wycieczka już też dobiegła końca. Dzionek też się kończy. Już po osiemnastej, także pakujemy się do auta i uciekamy. Tylko że nie jesteśmy na tym parkingu za trzeba. Bo przyszliśmy na parking z rowerami. A nasze auto jest tam, gdzie samochody. No super. No ale to nic. Zaraz przejdziemy do parking, na parking. Ja się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Nara. Na razie.